Malowniczy zachód słońca właśnie rozlewa się po niebie w gródku nad Dunajcem. Tutejsza fauna i flora beztrosko układa się do snu. W tym utopijnym zakątku świata skarby natury spotykają spokój i ukojenie. Helikoptery spędzające tutaj majówkę mają jednak nieco inne podejście do odpoczynku.
Przyjdzie pan i cię zabierze. Ale wykurwi w niego, nie?
Z podskokiem jakieś coś, nie wiem, jakiś... O!
Fikołka to jest.
Super.
Tenderson Exe, część druga.
Co to jest?
Nie, zaczynam od najsłabszych.
Najsłabszych.
Cincin.
Jagerek.
Płynny asfalt.
Łycha.
To jest cincin.
To
This
is where the fun begins.
Zdrówko. Raz. Jedzie.
Ale chyba. Asfalt kupiłeś już?
O fu.
Daj mu jeszcze moje piwo.
Soczku nie.
Dawaj. Jesteś kozak czy nie?
Halo.
Dawaj!
O fu, nie.
Dawaj!
Żeby się potem zżygał już potem. Legenda. Jebana legenda.
Jeszcze! Jeszcze!
pięćdziesiąt gram cukru.
Nie, to pijesz ty. To pijesz ty, Roxana. Przegrałaś.
Ja to zeruję. A weź chociaż teraz.
Ej, no uczciwie, no co jest?
Musiał być. Chyba tego posiurzę jeszcze. Czego się nie robi dla kobiet?
Czytała Agnieszka Kruczek.